Około godziny 11 stanowisko kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Sokółce otrzymało zgłoszenie o wypadku samochodu ciężarowego na drodze wojewódzkiej w okolicach miejscowości Sokolany. Ze zgłoszenia wynikało, że samochód ciężarowy uderzył w drzewo, jest jedna osoba poszkodowana, kierowca pojazdu ciężarowego. Na miejsce zdarzenia zadysponowano trzy zastępy Straży Pożarnej, dwa samochody z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Sokółce i samochód z jednostki OSP w Jacowlanach. Po dojechaniu na miejsce zdarzenia stwierdzono, że w poprzek jezdni stoi samochód ciężarowy z naczepą na litewskich numerach rejestracyjnych. Nie przewoził on żadnego ładunku. W wyniku zdarzenia poszkodowany został kierowca, który sam opuścił pojazd przed przybyciem służb ratowniczych. Po przebadaniu przez zespół ratownictwa medycznego został odwieziony do szpitala w Sokółce. Nasze działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia oraz współpracy z policją w jak najszybszym udrożnieniu ruchu na drodze wojewódzkiej.